No panowie, panowie, tutaj jeszcze raz nagrywam filmik, chcę go wrzucić na YouTube'a i prosiłbym, jak coś, to tutaj ładnie przekazywać sobie mikrofonik, bo już się nagrywa. Dla Pawła mikrofon, bo jest najdalej moim zdaniem. Paweł, Paweł, jak mnie odbierasz?
O, słyszę Andrzeja, słyszę Andrzeja bardzo czysto i wyraźnie. No i Darka tak jak słyszałem, tak słyszę też, nie? W Małomicach yy, u mnie.
Andrzeju, Andrzeju, czy ty mnie odbierasz?
Andrzej, odbierasz Darka?
Jesteśmy na wieży widokowej w Żarach, Zielony Las.
Nic nie słyszę, nic nie słyszę.
Andrzej, Andrzej, e, tu Darek z wieży widokowej koło Żar w Zielonym Lesie. Czy mnie odbierasz?
Darek, Andrzej ciebie nie odbiera.
Ty, panowie, przejdźmy na trzy trzy, tylko tak jak teraz, F M modulacja trzy trzy.
Przyjął.
No panowie, ja już jestem. Przekażcie Andrzejowi tylko, żeby tu był, może tu będzie słyszał. I niech squelcha wyłączy całkowicie na szumy.
Dobra, to ja przekażę Andrzejowi, bo on został na dwadzieścia osiem.
Maniek, dla ciebie mikrofon.
No ja cię odbieram trzy, cztery, trzy, sześć, takie modulacja zrozumiała, czytelna.
Takiej anteny oczywiście, tej najdłuższej,
Mikrofon dla Przemka, proszę.
teleskopowa.
Tutaj, Darku, odbieram ciebie takie cztery, sześć, modulacja całkiem dobrze zrozumiała. No i sygnał szóstka, także super, fajnie to leci. Mikrofon może do Pawła.
No ja jestem, ja jeszcze teraz wróciłem na trzy trzy, bo przekazałem Andrzejowi, Andrzej też już przechodzi, bo on został na dwadzieścia osiem, nie? Nic mu nie powiedział, a ciebie Darek on nie słyszy, nie?
No dokładnie, ale przekazałaś mu, żeby sobie squelcha skręcił na szumy?
Jestem, jestem, odbieram was.
Ale odbierasz Darka, Andrzej?
Andrzej, Andrzej!
Moduluję, dopiero ja teraz przyłączyłem, wiesz?
Darek, to moduluj coś, Andrzej sprawdzi, czy się odbiera.
Andrzej, Andrzej, nadaję z wieży widokowej w Zielonym Lesie koło Żar. Jak mnie odbierasz? Spytajcie się go, czy w ogóle w szumach leci.
Andrzej, słyszałeś Darka?
No nic, nic, cisza, cisza jest.
To przekażcie mu, że ja go idealnie odbieram. Dlatego się dziwię, że on mnie chociaż trochę w szumach nie słyszy.
Nawet w szumach Darek on cię nie słyszy, także, także no, no nie odbiera cię w ogóle.
To przekaż mu, że będzie na filmie, bo nagrywam z tej wieży widokowej, także będzie mógł sobie posłuchać i pooglądać na tym, na YouTubie.
On jest, on jest y, na wieży widokowej w Żarach w Zielonym Lesie, y, dlatego może go nie słyszeć, a mówi, że właśnie nagrywa tutaj na YouTube'a, także zobaczymy, jak to tam leci u niego, nie?
No powiem ci, że mogę go nie odbierać, on mnie nie słyszy, bo ja po prostu jestem na tej małej antenie, nie?
O,
Helikalnej e, i dlatego, nie? Jakbym miał, wiesz, tą e, e, bazową, dużą, to może by było, no kurde, jeden osiem mam S W R, jeden dziewięć.
E, no dobra, okej. A ty, Darek, słyszysz Andrzeja?
bardzo głośno i wyraźnie, dlatego mówię, szkoda, że on mnie nie słyszy. Jakby miał faktycznie tą półfalówkę, jak miał na dachu, to by było już po sprawie.
No, także Andrzej, Darek ciebie słyszy idealnie, pewnie tak jak ja, także no mówię, ja Darka słyszę w szumach, ale słyszę go wyraźnie, ciebie słyszę idealnie, no i tak to wygląda, on ciebie też słyszy, tylko ty nie słyszysz jego.
No wiesz, słyszy mnie, bo wiesz, mikrofon ze wzmocnieniem <laughs> daje radę, nie? Właśnie, no, no dobra, to miłej majówki, do łączności następnych, y, trzymajcie się, hej.
No dzięki, ja też będę się urywał. Darek, ja też spadam, bo robota czeka, także fajnie, że trafiłem. siedem trzy dla was, bawcie się dobrze.
No dzięki wielkie, ja to też oczywiście udostępnię na YouTube'a, na naszej grupie, nie ma problemu. No szkoda, że Andrzej mnie nie słyszy, ja go bardzo głośno, wyraźnie słyszę, jak ciebie, także nie ma żadnego problemu i dla mnie miłe zaskoczenie, że was praktycznie wszystkich tu słyszę. Rafała tylko zabrakło tak naprawdę.
No to super, no to super, na posłuchu wszyscy, nie?
Dobra, dzięki, dzięki wielkie. No jeszcze Adriana nie ma, no też szkoda, właśnie o nim zapomniałem. Maniek, dla ciebie mikrofon.
No ja cię tutaj w miarę możliwości słyszę w szumach, ale słyszę. Też kończę wideo, kończę łączność, jak coś to wrzucam i zostaję na nasłuchu na dwa osiem.
Dobra panowie, nie ma sensu, żebym wszystkie P M R-ki tutaj wyciągał i testował. Wiadomo, że to wszystko działa, na pół wata leci, nie ma żadnego problemu z innymi radiami, nie ma sensu tego testować. Ja lecę grilla rozpalać, bo dzisiaj przecież pierwszego maja. Także serdecznie wszystkich pozdrawiam, tych, którzy mnie słyszą. I siedemdziesiąt trzy dla was i żegnam się z tej fantastycznej wieży widokowej. I zapraszam, niech tutaj każdy przyjedzie i sobie porobić testy, bo naprawdę jest warto. Bo tu jest taka wysokość, że naprawdę można to lecieć bardzo, bardzo daleko. Ja jeszcze spróbuję na dwa osiem powołać, zobaczymy, czy się uda. I jeszcze na P M R C powołam na każdym kanale, zobaczymy, czy ktoś siedzi, nie? Na jakiejś porządnej antenie, zobaczymy, co to poleci. Dobra, to dzięki wielkie panowie, fajnie, super testy, o to mi chodziło. Chciałem tu przyjechać, chciałem być też na Grzyżycach na górze. No świetnie to leci, także dzięki wielkie za testy łączności, prawdziwe takie testy łączności na odległość. Do Przemek, dla Ciebie mikrofon.
No, ja też jestem zdziwiony, że to wszystko tak ładnie poszło i nagle zrobiło się tyle ludzi. W ogóle pozdrawiam Pawła Andrzeja, no was oczywiście również. No, yy, co, życzę wszystkim udanej majówki. siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia, panowie.